Co mężczyźnie podoba się w tobie, a co nie podoba się? Zobaczymy tak, zobaczymy, że ten rozkład jest twój. Zobaczymy, w jakich ty dzisiaj, teraz jesteś w energiach. Jakby jest nastrój, ale w ten czas w środku jakoś tak sobie. Ale na kontakt idziesz z ludźmi, starasz się gdzieś wychodzić, spotykać się jakoś tam z kolegami, ze znajomymi, gdzieś wyjeżdżasz. Z jednej strony dzisiaj możliwe gdzieś wyjeżdżałeś, tam gdzie ty coś lubisz, albo do znajomego, którego lubisz, ale znajomy tutaj. Znajomy albo może mężczyzna, który taki znajomy, ale bardzo, bardzo bliski, który cię przyciąga. Możliwe to ten mężczyzna, bo tutaj już takie uczucia jest do niego. Temu możliwe cały czas gdzieś myślała dzisiaj o nim albo jeździła do niego. No i tutaj zobaczymy, co podoba się, a co nie podoba się w tobie. To zrobimy tak na dwie linii, można dwie takie kolejki. Tak, co podoba się tobie, w tobie, jemu. Że ty jesteś bardzo miła, bardzo taka dobra, taka szczera. Ty jesteś taka empatyczna, która naprawdę może wspierać i w tobie on czuje taką pewność. I on wie, że ty możesz zadbać o rodzinie, ale o rodzinie ze względu takim domowym, że w domu wszystko tak jakby ogarnąć, porobić i tak przytulnie coś zrobić. O coś takie. To jemu bardzo podoba się, że ty jesteś taka. A co nie podoba się? Że ty zawsze jesteś taka, że tobie gdzieś trzeba iść na spotkania, ty zawsze w pracy, zawsze możliwe też taka bizneswoman możesz być, bo tutaj związane takie, że ty gdzieś coś musisz pokombinować albo z dokumentem, gdzieś ty zawsze coś musisz robić. To jemu za dużo, ty widać tego przesadzasz trochę i jemu to nie pasuje. <laughs> Dobrze. Co podoba się tobie, w tobie? Że ty zawsze o czymś marzysz, że w głowie tobie zawsze kręcą się jakieś takie swoje takie plany, ale takie bardzo pozytywnie, że ty wcale nastawiona pozytywnie i z tobą bardzo miło gadać i ty taka energetycznie, taka pozytywna bardzo, co nie podoba się.
Że ty daleko mieszkasz i tu jeszcze ta karta <laughs> może pokazać, że taka, możliwe taka chłodność między wami możliwe czasami, ale dlatego tutaj, że daleko jesteś, mieszkacie możliwe gdzieś na odległość i tu może być też różnica, różnica wiekowa, różnica religii, różnica to, że może być obcokrajowiec albo ty. I tu to też coś nie do końca im pasuje. Tutaj wyciągać proszę to, co do Was tak bliżej. Dobra, co podoba się w Tobie? Że ty taka łatwa i taka szybka możliwo na to, że gdzieś ty chcesz jechać, ty pojedziesz. I ty nie będziesz czekała tam, że o, ja nie wiem, czy jechać, czy nie jechać. Ty taka, od ja chcę, ja jadę do swojego celu, ty tak samo gdzieś tam swoje plany zrobiła i idziesz, i pracujesz nad tym. Też, jeżeli ty sobie postawiłaś jakiś finansowy cel, ty tak samo do niego idziesz. Ty nie stoisz na miejscu, ty zawsze starasz się coś robić i sobie ogarniać tą sytuację, która tobie trzeba życiowo i ty nie męczysz się przez to. Ty coś robisz, ty zawsze mówisz, że nie, ja muszę to zrobić, bo tak trzeba. I już, i powoli, ty nie spieszysz się, ty powoli, ale idziesz do swojego planu, którego ty sobie tam splanowałeś. To może być droga, to może być w kierunku finansów, to może być w kierunku takim więcej dokumenty związane z dokumentem, też tak. Co nie podoba się w tobie? Tutaj możliwe to, że on by chciałby przyjechać, bo tutaj dwie drogi tak. Ale on mówi, że trzeba na coś czekać jeszcze. I jemu też nie podoba się, że trzeba troszeczkę dłużej poczekać, jakby on chciał. I możliwe tutaj też, że ty taka bardzo dobra do wszystkich. To też może być. Także jeżeli do ciebie coś człowiek tam mówi, albo gdzieś tam kontakt, albo na spotkaniu, to taka wszystkim uśmiecha się, taka jakby na pozytywie, wszystko to u ciebie dobrze i to tak do wszystkich. Jemu też to nie pasuje. Nie pasuje. Co podoba się w tobie? On widzi cię. Tutaj można dwie sytuacje. To, że ty finansowo bardzo dobrze zarabiasz i ty sobie masz taki, że tobie wystarczająco i ty zarabiasz więcej, tak jakby on by myślał, nie? Na przykład, że ty bardzo dobrze zarabiasz. On tak cię widzi. I jeszcze możliwe to, że ty jesteś naprawdę taka bardzo piękna, taka kobieta, która naprawdę jest szansem takim, która daje się w życiu nie tak często, naprawdę, że ty jesteś taka jedna, która kobieta, jakby byłaby z nim, to on by czuł się, że dostał jakiś taki szans od wszechświata, że taka kobieta jest z nim. No tak też może być. Co nie podoba się w tobie?
Różna droga. Ta, że ty jesteś, chociaż ta karta zawsze pokazuje stabilność taką, nie? Że możliwe w stabilną, a w czym stabilną? Aha, ty stabilna, ale w tenże czas ty taka powolna. Stabilno powolna <laughs> można powiedzieć, że ty do swojego celu, możliwe do niego, w kierunku niego. Ty zawsze taka stabilna w swoim rytmie, ty zrobisz to, co tobie pasuje. O ty w swoich tak energiach idziesz, że tobie pasuje, tak ty nie będziesz spieszyć się. No to, że ty nie będziesz spieszyć się ni w jego kierunku, ni w planach, których ty sobie. Ty powoli, ale idziesz tak, jak ty chcesz. A on chce przyspieszyć, a nie da się. I możliwe też długo na ciebie czeka. I mu to też nie pasuje. Co jeszcze w tobie pasuje? Podoba się. Tutaj takie... Tutaj z jednej strony on jest tak, że ty czegoś boisz się możliwo jakiegoś zmian i ty zawsze czekasz, ty jakby chcesz, od jemu nie podoba się możliwo to, że ty boisz się zmian, boisz się przyspieszyć się, boisz się gdzieś tam spotkać się możliwo, nie? Ale co ciekawe, że on czemuś jemu to podoba się, że ty możliwo nie tak boisz się, a że ty no dziewiątka pik to zawsze takie przeżycia, nie? Że ty przeżywasz, że ty bardzo uczulona, no jakby wrażliwa taka. Możliwe tutaj takie, że ty czegoś boisz się, ty boisz się jakiegoś urażenia, takich, urażenia, nie? Boisz się możliwo, żeby cię zranili, możliwo tak. I ty taka ostrożna, ostrożna, tutaj więcej ostrożna ty jesteś. Pod siódemkę tak, i dlatego ty tak ostrożnie i czekasz, i więcej tak jakby odciągasz spotkania, możesz odciągać. Ale jemu to podoba się. I ty możesz być wrażliwa. I jemu też to podoba się, że ty delikatna, boisz się tak możliwo, nie idziesz od razu ze wszystkimi na kontakt i on, no tu jemu to podoba się. No tutaj więc ta, że ty nie jesteś szybka. Dobra, co nie podoba się? <laughs> Że tu możliwe to, że obok ciebie kręcą się mężczyzna, który po prostu, on czemuś myśli, może obok ciebie jest mężczyzna, który albo wcale obok ciebie kręci się mężczyzna, a on chce być najważniejszym. I dlatego on mówi, że ja chcę być najważniejsza, a on musi czekać długo na ciebie. I on mówi, że no jak, ja jestem zakochany, a ja muszę czekać. I mu to nie podoba się. Tutaj więcej oczekiwania, bo bardzo dużo kart takich. Dobra, co jeszcze podoba się? <laughs> Muszę jeszcze położyć.
Ja powiem tutaj tak, że ty jesteś ostra na język i umiesz manipulować i jemu podoba się, że ty nie ufasz wszystkim, ale jak powiedzieć, to ty powiesz komuś, jeżeli tobie coś nie pasuje, ty z jednej strony słuchasz, ale w ten czas ty sama po sobie. Ty możliwe też nie idziesz na kontakt ze wszystkimi. Ty ograniczysz kontakt, ty nie idziesz, ty taka możesz manipulować, możesz gdzieś tam troszeczkę nieprawdę powiedzieć, nie do końca ze wszystkimi ty nie jesteś szczera. Tutaj musi być mężczyzna, który naprawdę ty zaufasz. Ty nie ufasz wszystkim. Ale jemu to też podoba się. Jemu też podoba się, że ty taka jesteś i ty robisz tak, żeby tobie pasowało, nie komuś. I jemu też to podoba się, że ty tak jesteś, że w sobie, nie? Co nie podoba się. To, że ty możesz być zazdrosna, ty możesz być zazdrosna, albo tutaj, no to szybciej to, że nie podoba się, że ty zazdrosna też, ale tutaj takie uczucie, że jemu nie podoba się za tobą tęsknić. I on też obok ciebie rozumie, że mężczyzna, on też może być zazdrosny i to, że ty zawsze taka wesoła. Jaka sytuacja u ciebie by nie była, jakby tobie ciężko nie było, ty zawsze wesoła. Ty nie pokażesz swoje uczucia, że ty będziesz miała problemy przez mężczyznę. Ty nie pokażesz, ty zawsze wesoła, tobie wszystko dobrze i już. I ty idziesz w swoje nowe życie i ty pokazujesz to, że ty idziesz w nowe życie, nie zależy, co by było u ciebie gdzieś tam w domu. Jemu to czemuś nie podoba się, że ty taka sama po sobie, nie? Nie otworzysz się. No i to.